Także siemacie ludziska, właściwie powinienem powiedzieć hello, hello games i w ogóle. Um, dzisiaj, no, myślę, że zrobię taki krótki odcinek poglądowy z, mam nadzieję, dobrze wam znanej, ostatnio dość głośnej gry. E, chodzi mi tutaj o No Man's Sky. I z racji tego, że to będzie tylko odcinek poglądowy, zacznę z mojego serwa, z mojego zapisu, w którym to ja już jestem dość do przodu z tym wszystkim. No ale może jeszcze chwilę trochę o grze. Więc No Man's Sky jest grą przygodową, inspirowaną przygodami i wyobrażeniami, które uwielbiamy z klasycznych opowieści science fiction. Otwiera przed nami całą galaktykę pełną różnych planet, form życia, no i różnego typu akcji. Tak, trzeba było. O. A to się często nie zdarza. Właśnie ze skoku warp, ze skoku nadprzestrzennego przed naszą twarzą wyskoczyły właśnie e, fregata, frachtowiec, jakkolwiek nazwiemy, i tak jest dobrze, mi się to wiecznie myli. To się nazywa frachtowiec, a fregaty to są te mniejsze. Dobra, przyspieszymy trochę, bo nie chcę mi się godzinami czekać, aż to tam doleci. To jest mój statek i moje fregaty. Taka moja mała flota. Zaraz znajdziemy się na pokładzie i coś więcej na ten temat powiem. Jeżeli chodzi o frachtowiec, mamy tu opcję zakupić lub bądź z tego, co piszą internauci, już dostać za darmo w pierwszym układzie wojennym, do którego dosta- się dostaniemy. Ja oczywiście jako debil przegapiłem tę okazję i kupiłem sobie taki trochę bardziej wypasiony, znaleziony. Jeżeli chodzi o statki, bo mam ich w sumie, miałem ich sześć, obecnie mam ich trochę mniej. Jest tutaj coś takiego, ale o tym wolę nie gadać, bo to dopiero odratowany, trzeba będzie go naprawiać. Mam statek typowo eksploracyjny. Już pokazuję, jak to wszystko wygląda. Jest hipernapęd, silniki startowe, silnik pulsacyjny, działo fotonowe, tarcza odbijająca. To są podstawowe systemy każdego statku. Dodatkowo ja go tutaj rozbudowałem o wydajniejsze silniki, o skaner konfliktów, żebym wiedział, co jest w nowym układzie, do którego skaczę. No, ulepszony napęd i bardziej ulepszony napęd i w, se- w sesji technologicznej skaner gospodarczy, napęd indowy, M R L-owy i kadmowy. Każdy nam pozwala docierać do innych gwiazd. Tutaj do klasy czerwonej, klasy zielonej, klasy błękitnej. Nie wiem, czemu to jest na zielono, ale who knows.
Um, no i w ogóle po co ja to... Aha, to jest po prostu podstawowe, dobra, już się, już się sam zawahałem, bo myślałem, że to jest ulepszenie do czegoś, czego nie mam. To jest po prostu broń. Mam także myśliwca. O, tego potrzebowałem ostatnio i tego też. Nieważne. On ma prawie te same systemy, tylko ma zwiększone tarcze, ulepszone działko podstawowe i wyrzutnie rakiet. To jest taki tam... Jak jakiś konflikt się znajdzie, polatać po układzie. To jest mój pierwszy statek, drugi właściwie statek transportowy, jak widać po nazwie. Um, no co ja o, o nim mogę powiedzieć? Jest dość pojemny i ma właśnie katapultę cyklotronową. To jest takie działko, z którym mamy chyba trzy strzały, zanim się ono przegrzeje, ale zadaje naprawdę potężne obrażenia. To, to tam się dymi, do tego nawet nie podchodzimy. Czy jeszcze wybuchnie i co się stanie. Um, no i mamy tutaj właśnie mój statek, którym obecnie was tutaj przywitałem, też transportowy. Ten, jak widać, jest już dość jest pojemniejszy, ma wyrzutnie rakiet i... Nie chciałem nic zbudować. I promień fazowy, którego w sumie nie umiem używać, ale, ale go ma. <laughs> Dobra. Przejdźmy chwilę wam. Zacznę tak w ogóle od końca, bo chciałem najpierw o planecie pogadać, o, mm, o sensie gry trochę, o celu naszym. E, no a tutaj dobra. Zaczniemy od frachtowców. Um, jest to ogromny statek, lądowisko dla wszystkich naszych poprzednich statków z ogromną przestrzenią magazynową. Um, tutaj wchodzimy do... Jest ciemno, wiem, ale nic nie zrobię. Do naszego... Nie wiem, czy go można zaczyna nazwać kapitanem, skoro to jest nasz statek. No oczywiście mm, są też różne rasy, o tym nie wspomniałem. Są takie jakby jaszczurki, tak mi się wydaje, że to jest przynajmniej jaszczurka, albo to ma przypominać gekona, stąd nazwa. Są gekowie. Oczywiście rozmawiam w innym języku, którego nie do końca jeszcze, który nie jest przeze mnie do końca poznany. No ale myślę, że to nam nie powinno w niczym tu przeszkadzać. Mm. No i on nam pozwala przenosić po prostu przedmioty z ekwipunków statków do nasz frachtowiec, ale niech was nie zmyli tutaj ilość pól. Bo pomimo tego, że on ma dziewiętnaście, on ma trzydzieści siedem, to te pola mają pojemność, e, tutaj na tym nie pokażę, ale do tysiąca.
Także jedno pole jednemu polu nierówne. Statek ma pojemność maksymalnie pięćset na pole w swoim ekwipunku. Kombinezony mają pojemność do dwustu pięćdziesięciu jednostek w swoim ekwipunku i do pięciuset w przestrzeni magazynowej. Oczywiście my jesteśmy wyposażeni w taki kombinezon standardowo, a może ja wam postać nawet pokażę i przez chwilę na trzeciej osobie pobiegam, co mi tam szkodzi. No, w każdym razie wróćmy na chwilę tutaj do statku. I e, wspomniałem o fregatach, o frachtowcach, a w sumie nic więcej na ten temat nie powiedziałem, więc już wam pokazuję. Tutaj właśnie samemu trzeba to wszystko budować, samemu trzeba to wszystko ustawiać. Jest sala... Cóż, no sala jak sala, to jest właściwie centrum wszystkich wypraw. Pogadamy teraz z dowódcami poszczególnych flot, bo można je wys- można te swoje statki wysyłać na, formować floty i wysyłać na różne misje, nie? I mamy różne z tego zyski. Teraz mamy w dzienniku napisane, co kto zrobił. Ja to postaram się przeskipować, normalnie to czytam, ale e, przeskipuję, żeby nie było, że, że, że e, zanudza, że i w ogóle. Więc dostajemy z tego różne, jak widać, przedmioty. Odsyłamy flotę z powrotem do bazy i one nie wchodzą do naszego ekwipunku, nie do ekwipunku statku, nawet nie do multinarzędzia, o którym też zaraz powiem, <clears throat> tylko do frachtowca. To jest nasz szef naszych ekspedycji, z którym możemy pogadać. I go mamy przetłumaczonego przynajmniej. Tyle dobrego od początku. Po prawej mamy dostępne mm, ekspedycje. Ekspedycje handlowe, zrównoważone, misje przemysłowe. Kurczę, nie podobają mi się znowu te. Ale wybierzemy na przykład handlową. I teraz musimy przydzielić nasze statki. Więc tak. Mamy na przykład coś takiego jak statek badawczy, który jest typowo wyspecjalizowany no, w badaniu. Eksploracja terenu. Są misje eksploracyjne, wysyłamy to. Proste. Ten statek to jest w ogóle pierwszy statek, który zakupiłem i towarzyszy mi do dzisiaj, co jest niesamowite. Są statki handlowe. A, on jest na ekspedycji, tego nie pokażę, ale są statki handlowe. No wiadomo. Każdy statek ma inne statystyki, inne wymagania paliwowe. Dlaczego ja się tak skarżyłem? No i mamy fregaty między gwiazdą, to jest statek typowo bojowy. Ale póki mam jeden, to towarzyszy w misjach zrównoważonych. Są jeszcze statki przemysłowe. Dlaczego może nie, nie na przykładzie tego? Na przykładzie tego chyba to będzie widać. Tak. One żrą paliwo jak chore. Jak każdy statek ma zużycie od pięciu do dziewięciu, tak one mają dwanaście, jedenaście. To okropne. Chyba że one po prostu tak są wylosowane. Ale no, są jeszcze statki wsparcia z zrównoważonymi statystykami. I one głównie zmniejszają, tutaj nie pokażę, bo nie mam. One głównie zmniejszają koszty paliwa na ekspedycji.
I co jeszcze są? Chyba pokazałem wszystkie. No cóż, przejdziemy sobie tutaj dalej. Pokażę wam, co to jest. Tu na razie nic nie ma. Tu będzie część, w której postawię stacje badawcze wszelkie, a tu jest mój magazyn. Myślę, że jest dość rozbudowany, no ale no, to co ja myślę, a jak jest naprawdę, to są często dwie różne rzeczy. Tu mamy rafinator. Służy, służy do przetwarzania substancji. Ja myślę, że zajmiemy się nim od razu, ponieważ na, właśnie, co to są nanity? Nanity to jest <clears throat> waluta, którą płacimy za wszelkiego typu ulepszenia, e, takie jeżeli chcemy kupić gotowca, albo mm, no, za wszelkie ulepszenia typu no kurczę, te gotowce, takie schematy, jak chcemy poznać na coś nowego, ulepszenia do statków, których normalnie sami nie jesteśmy w stanie wytworzyć, tego typu rzeczy. Ja tu cały tetrakobalt przerobię, bo tu jest jeden ciekawy trik. Um, tu jest e, zjonizowany kobalt jest warty czterysta jeden za sztukę, a kryształ jest warty niby sześć tysięcy, ale w praktyce jak to wychodzi, to za y, kobalt wytworzony metodą właśnie tutaj y, rozbijania, no ten zwykły kobalt, ten co go sobie rozbijemy, jest znacznie więcej warty niż ten, który sprzedamy już w kryształach. I to jest ten trik z kobaltem, o którym wam mówiłem. Normalnie bym zrobił jakieś sześćdziesiąt tysięcy. Ale to jest tylko w kombinezonie, to mogę sprzedać całość, dobra. I tyle. Przełączamy ekwipunek na ekwipunek statku. To jest tam nic niepotrzebne moim zdaniem. No i tu już nic więcej. I mamy jeszcze te akceleratory w pozycji za dziewięć i pół miliona. No i granty do niczego nam niepotrzebne. Mm, a ekwipunek frachtowca jest pusty, jest pusty. W kombinezonie już mamy też porządek. Na statku to przerzućmy sobie tutaj, to przerzućmy sobie tutaj. Nie wiem, ja lubię sobie to wszystko porządkować. <clears throat> Oj, cześć. Doładujmy sobie od razu silnik. Dobrze, więc co ja tu wam mogę na statku jeszcze więcej pokazać? Na statku już nie mamy nic więcej do pokazania poza tym ustrojstwem, które nigdy mi nie działało. Um, gra pomimo tego, że jest bardzo naprawiona i w ogóle, to cały czas znajdują się w niej jakieś mniejsze lub większe usterki, jakieś bugi zawsze się znajdą. No, no cóż, no. Zdarza się, no ale jest grywalna, jest To się fajczy. Tak, jest grywalna, jest moim zdaniem jedną z lepszych gier tego typu jakichś sandboxów eksploracji, w jaką grałem. Widoki są piękne. Gdzie jest stacja? Tam jest stacja. Widoki w tej grze są piękne, naprawdę. Ja myślę, że chociażby dla samych widoków warto grę ogarnąć. Tyle screenów, co ja normalnie robiłem, nawet na tapety, to jeszcze z żadnej gry nie miałem aż takiej ilości jak tutaj. Widoki, może przyroda tak średnio, bo to zależy na jakiej planecie i co się trafi, ale poważnie, polecam grę. Taka jest moja, takie jest moje przynajmniej odczucie w, w tym wszystkim. Póki sobie lecimy, mogę sobie poprzyglądać tutaj misje, jakie mam, bo nie jestem na samym początku, ale jeżeli chodzi tutaj o Atlasa, to jeżeli będziecie zainteresowani o anomalie, tutaj o te wszystkie poszczególne misje, jeżeli będziecie zainteresowani, to spoko, to możemy zrobić z tej gry serię. Możemy ją zrobić od początku, możemy ją zrobić od tego etapu. Tutaj bym wrzucał wtedy sporadycznie te odcinki. Sporadycznie? Może nie, bym wrzucał te odcinki bardziej na zasadzie jak coś ciekawego się odkryje, albo jak tutaj się coś zbada. No, takie wiecie. Nie z tych codziennych aktywności, jakie ja robię, na przykład jeżdżenie po planecie i zbieranie złomu. Nie pytajcie też dlaczego. Trafię, trafię. Trafiłem. Nie takie tam aktywności jak mówię, jeżdżenie po planecie i zbieranie złomu, bo to jest raczej nieciekawe. Aczkolwiek też coś tam może się zdarzyć, nie? Chyba że będę wrzucać po prostu odcinki ze wszystkiego, z czego popadnie tutaj. To jest taki odcineczek poglądowy, z, dlatego z pytaniem, czy wam to się spodoba. Dobra, nie, nie umiem grać na trzeciej osobie, muszę sobie przerzucić z powrotem na pierwszą. Ale to była ta część, co tutaj się nic właściwie nie dzieje ciekawego. Są różne planety. Jest mnóstwo galaktyk, jak tutaj czegoś wam się nie uda znaleźć, na dobrą sprawę. Czegoś, co wam się spodoba. Nie wiem, jedni lubią normalnie takie jak ziemski klimat, inni wolą odkrywać nieznane planety, inni jeszcze wolą tam, nie wiem, siedzieć na jakimś lodowcu albo pod ziemią. Sorry, czy tam nawet pod wodą. Wszystko tutaj się da znaleźć takiego. Każda planeta, każda ma swój inny, unikalny klimat. Każda się różni minimalnie w, tak, w ten czy w inny sposób. E, chociażby typem flory, fauny, samym zabarwieniem planety, atmosferą, em, temperaturami, e, zagrożeniami środowiska. Naprawdę jest mnóstwo tego. Ja obecnie szukam jakiejś pustynnej fajnej, ale to mniejsza z tym, żeby tam sobie taką bazę fajną, wielką, już mam patent nawet ogarnąć.
Taką wielką szklaną kopułę zamierzam zrobić, albo coś takiego. O, i roślinki mi nawet wyrosły. Dobra. No i jak widzicie, mamy podane po lewej stronie, jaka jest, jaki jest biom, strażnicy, flora, fauna. To jest teleporter mój. Zbudowałem go w takiej kanciapie, bo mi się nie podobał w domu. Maszyna wydobywcza. Witamy. No w klimacie jest jak ziemski. Więc yy, nie są aktywowane żadne ochrony, przed środowi- ochrony środowiskowe. Mam drabinki, tu mam moją farmę kopertu, nie będę tego ruszać, bo, bo nie, bo nie lubię. Już prędzej solanium się zajmę. Każdy kwiat jest do czegoś innego potrzebny. To już wam powiem od razu. O, i menu budowania, właśnie. Wszystko tutaj pokazuję. Nie chcę tych grzybów wsadzić. Ja tu chcę posadzić ciebie. I cyk. Dobrze. <clears throat> Farmy sobie można zawsze tutaj ogarnąć, jakieś większe, mniejsze. Tego też mi się nie chce zbierać obecnie. I to jest lepsza wersja niż farma, bo stawia się taką kopułę, która jest oczywiście dużo, dużo droższa, ale nie trzeba jej zasilać, nie trzeba się martwić o to wszystko. To też wam swego czasu, jeżeli będziecie chcieli, opowiem. Malowanie budynków też. Um, tu jest... Wszystko ma swój styl, wszystko można przerobić. Ja mam ze sobą schematy jakieś, żeby coś pobadać? Nie, ale wydawało mi się, że miałem. A to w kontenerze mam. Dobra, to do konteneru mi się nie chce wracać. No i tak, ja myślę, że skoro jesteśmy... Zejdź mi z tej drabiny. No to mnie wkurza. Za każdym razem te drabiny można wejść w każdym momencie przez przypadek. No i mamy zwierzątka jakieś, jak chcecie coś zobaczyć. Może uda mi się podejść, zanim ucieknie. Cześć mały. Cześć. A nie mam węgla, żeby go nakarmić. Szkoda. No i tak, tutaj na tej planecie mamy akurat tylko dwa pojazdy. Mam jeepa i motor. Myślę, że pojadę jeepem, żeby wam tutaj pokazać parę rzeczy. E, jak ty wyglądasz z ekwipunkiem w jeepie? Wyglądasz dobrze. Dobrze. Więc możemy... Tutaj mamy rzeczy, które możemy wykrywać radarem. Akurat one mają ulepszone na maksymalny poziom już, żeby wykrywały wszystko. Ale myślę, że to, co was może zainteresować, to znajdziemy właściwie tutaj. Znaleźliśmy magazyn, który jest całe cztery minuty drogi stąd. <clears throat> No cóż, to ja sobie pojadę, chyba myślę, że wytnę to nawet. Dobra, jedziemy tym już. O, tu mamy kolejnego zwierzaka.
Zobaczcie, jaki słodki. Cześć, zwierzaku. Tak, był słodki, rzeczywiście. Wyglądał jak wilk trochę. Ale nie wiem, czemu mnie uderzył. Nie, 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 nie lubię. W każdym bądź razie tarcza nam się z czasem regeneruje. Um, jeżeli o to chodzi. A jeżeli chodzi o samo multinarzędzie, to jest przedmiot, który mamy co prawda od samego początku, ale też z czasem możemy kupić lepszy, właściwie wymienić go na lepszy. Możemy mm, samemu modyfikować, co my chcemy w nim mieć zawarte na przykład. Podstawowe multinarzędzie, multinarzędzie, tak, ma um, właściwie tylko laser wydobywczy i chyba skaner, czyli dwie podstawowe takie funkcje. O, nawet wam pokażę, jak to wygląda z temperaturą. My siedzimy akurat w samochodzie, więc nas to nie rusza. Prędzej samochód to ruszy. Ale ym, jak wysiądę, to zaraz zobaczycie, o co chodzi. Oj, bo niedługo będę musiał nawet. Się znając życie zablokuje. O, odwal się, strażnik, ode mnie. Fuck you. Na tej planecie są akurat bardzo wrodzy, więc czegokolwiek bym nie robił, oni i tak się na mnie rzucą. Po prawej stronie mamy jak... Yy... Czemu dru- druga mi wskoczyła? Nieważne. To jest coś typu jak gwiazdki G T A. Stopień, w którym jesteśmy, stopień jak bardzo jesteśmy poszukiwani. Dobra, ale teraz jest piękna pogoda, to mogę wam to zaprezentować. To wyjdę i patrzcie. Zaraz nam wyskoczy temperatura w lewym dolnym rogu. Pokażę jak tutaj jak to wszystko wygląda. Otóż jest sto czterdzieści osiem stopni na zewnątrz. Ja mam ochronę tutaj, jak widać, termalną, podwójną tarczę, więc mnie to nie rusza, ale normalnie to to by nam wystarczyło na jakieś... Oj, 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 co ty, ty? Już? O cię, panie, to trzeba szybko to załatwić. Przełączymy się na działko egzopojazdu. On też ma swój laser wydobywczy, ale działko nam się tu bardziej przyda, zaufajcie mi. Docieramy do magazynu, który możemy po prostu zniszczyć. Z magazynu dostajemy jakieś surowce, które najbardziej się opłaca nam tutaj sprzedać, ale no właśnie, powalczymy sobie trochę z tymi tutaj. Muszę pamiętać, że mam osłabioną tarczę, ale chyba walczenie z, z samochodem, samochodem z tym czymś nie jest dobrym pomysłem. Szczególnie, że... A, kurde, chodź na solo, gościu. Nie laser wydobywczy, kurka.
To jem go tu. I pierwszy rozwalony. Teraz trzeba się zająć tymi dronami. Z czego strzelam? Strzelam z shotguna, jakby ktoś był zaciekawiony. Właściwie z ulepszenia broni podstawowej, która jest shotgunem. Dobra, zbierzemy sobie to. W tych y, zaopatrzeniach są zarówno te klastery nanitowe, które nam generują hajs, jak i często amunicja albo jakieś właśnie części z tych gości. Żeby nie strzelać tylko jedną bronią, zaraz pokażę wam tutaj podstawowy karabin, myślę. No, który jakoś fenomenalny nie jest, nie? Z tego co widzimy. Czy na większy dystans to głównie nim się opłaca strzelać. To jest pierwsza broń, z jaką mamy styczność, ale w przypadku tego, co ja tutaj mam, czyli shotguna i broni typowo dalekosiężnej, kolejnej, to, to jest jak naj... to jest dość dobry pomysł. Cześć gościu. Oczywiście możemy ich też bić normalnie z pięści, ale to tam, jak widzicie, jakichś fenomenalnych obrażeń nie zadaje. I bum! Zaraz wam pokażę jeszcze, o co chodzi tutaj z całą tą walką w tym miejscu. Bo to nie są wszyscy przeciwnicy, tam jeszcze jeden mój faworyt czeka, tylko że jak widać, no właśnie, jednostka krocząca to się nazywa. Nie pamiętam, jak się w Star Warsach coś takiego nazywało, ale też coś takiego było, pamiętam. Ta dwunożna taka wielka jednostka krocząca. Jak ktoś jest fanem Star Warsów tutaj i pamięta, to byłbym wdzięczny za napisanie w komentarzu. Naprawdę ludziska, bo też powiem wam, e, lubię, nie? Ale jeżeli o to chodzi, to nie pamiętam tego wszystkiego. Temu trzeba ściągnąć najpierw... Dobra, może strzelił właśnie z, z oszczepu wam pokażę, jak to tutaj działa. Musimy się trochę zbliżyć do tego. Albo w sumie jedziemy shotgunem. Bliżej, bliżej, bliżej. Bum! Mu trzeba zbić najpierw pancerz na nogach cały. I chyba roślina tu jest. Tak, znaczy nie chciałbym do niej podchodzić. Najlepiej się chować po prostu za nim. Tak, żeby on nam nic nie mógł zrobić. Gdzie on ma ten pancerz? Tu masz chyba pancerz, nie gościu? Gdzieś tu miałeś.
Nie wiem, gdzie on ma ten... O, tu miał ten pancerz, faktycznie. Teraz on się tak jakby wkurzył i wszedł w swoją kolejną fazę. Tylko że teraz nam będzie łatwiej, bo chociaż nie będzie nam łatwiej. Ała! Wystarczy go tutaj ostrzelać trochę. A w momencie, kiedy on do nas tak strzela, nieważne, że to przechodzi przez niego, go to nie obchodzi. Wystarczy chodzić cały czas lewa, prawa, to wtedy za dużo nam nie zrobi już. No takie patenty. Dochodzi się do tego po paru godzinach gry. Ja w tej grze właściwie mam osiemdziesiąt coś godzin. Z tego co zauważyłem. Ale gra jest moim zdaniem tego warta, jest naprawdę świetna pod względem... No co mnie gryziesz, gnoi jedno, chodź. Oj. Jeszcze ciebie załatwię, bo ja wiem, że ty się na mnie będziesz chciał rzucić. Dokładnie. Giń. No i co ja tu wam jeszcze mogę powiedzieć w tej grze? Szybko trzeba to wydobyć, zanim oni się na mnie rzucą. I tutaj ciekawostka. Mamy, jak widzicie, poziom czwarty wyszukiwania. Jak zbierzemy tę sferę, a nie mogę zebrać, bo mam pełny ekwipunek. E, szybko, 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 szybko coś wyrzucić z ekwipunku. Trzeba, wyrzućmy sód. Będę tego żałować, ale wyrzućmy sód. Jak zbierzemy sferę... O, już tak nie działa, a to ciekawe. Nie, bo znalazłem przedtem taki bug, że jak mam... Bo te sfery ogólnie generują nam od razu poziom trzeci. Nie wiem czemu. Po prostu oni tego nie lubią. Generują nam od razu poziom trzeci poszukiwania, a i samochód nas nie chroni przed tego typu obrażeniami. Więc trzeba szybko stąd znikać. No fajne jest to, że zawsze jest jakieś przyspieszenie albo coś. Um, on nas nie chroni przed obrażeniami właśnie typu... Um, no. Od tamtych gości. Jakichś postrzałów, yy, wybuchów, czegoś takiego to nie, nie, nie. O, laser wydobywczy wam teraz mogę pokazać po prostu, normalnie. Eee, nie chroni nas yy, przed... Chroni nas przed temperaturą i przed tego typu rzeczami, ale nie przed... Um, nie chroni nas przed właśnie obrażeniami od yy, przeciwników, co jest dość przykre moim zdaniem. Bo to głównie taka myśl była konstruowania tych pojazdów. No ale cóż. Więc myślę, że to by wystarczyło jak na razie. Mam trzydzieści siedem minut, z czego będę musiał jeszcze trochę wycinać. Um, także pokazać tylko te ciekawsze ujęcia, myślę. Więc tak, jeżeli jesteście tym zainteresowani, jeżeli y, was wciągnęło chociaż trochę to, co tutaj przedstawiłem, e, tak jak mnie, to ludziska, no ja wam powiem tak. Jest coś takiego tutaj jak sekcja komentarzy, jest coś takiego jak łapki w górę, łapki w dół. E, to możecie tutaj zagłosować. Może nawet zrobię ankietę, ale to gdzieś na samym początku, znając was. No i... No tak, zrobię gdzieś ankietę. Jak będziecie zainteresowani, może, nie wiem. Bo ja... Chociaż w sumie zrobię to. To nie zawsze się odnosi jedno do drugiego. I ja myślę, że to wystarczy tutaj na podsumowanie. Więc tak. Jeśli film wam się spodobał, albo spodobała wam się sama seria, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli mm, chcecie się czymś tutaj podzielić ze mną, bądź <clears throat> ogólnie, um, jak daleko nie byłem. Jeżeli chcecie się podzielić tutaj jakimiś informacjami, czy na temat gry, czy waszymi przemyśleniami, zapraszam, sekcja komentarzy czeka. A jeżeli jesteście nowi na kanale, a podoba wam się to, co ja tutaj robię, zapraszam was do kliknięcia tego wielkiego czerwonego. Jestem znakomitym pilotem, wiecie o tym. I kierowcą i w ogóle. Jeżeli podoba wam się to, co robię, to zachęcam was do kliknięcia tego czerwon- wielkiego czerwonego guzika z napisem subskrybuj. Naprawdę, no to, to wam daje dostęp na bieżąco do treści przysyłanych przeze mnie. Szczególnie jeżeli klikniecie ten dzwoneczek, to będziecie dostawać na samej przeglądarce powiadomienia w kwestii tego, czy wrzuciłem nowy filmik, co wrzuciłem, kiedy, jak, gdzie. Będziecie jako pierwsi prawdopodobnie poinformowani o tym wszystkim. No a ja was w takim razie tutaj, ja wam dziękuję serdecznie za uwagę. No i cóż, no i żegnam. Do zobaczenia, mam nadzieję, w następnym odcinku. Cześć!